Cześć, halo, siemano. Na wstępie powiem, że taka oto piękna A W P do wygrania. Łapka w górę, subskrypcja, jakiś ciekawy komentarz. No i na tysiąc trzysta subów jeden z Was dostanie taką oto A W P. Oczywiście trzeba mieć swój trading w opisie na swoim kanale na, na YouTubie, żebym miał Ci jak to wysłać. Oczywiście, jeżeli wszystkie kryteria będą się zgadzać. Co ciekawe, oprócz fajnej naklejki zauważyłem, że jest też fajny float zero piętnaście osiem cztery, czyli praktycznie minimal wear, więc to jest kolejny jakiś overpay dla Was z taką A W P-ką, no albo sobie po prostu możecie ją postrzelać. I przy okazji sobie szybko zakręcimy kołem, bo zapomniałem jeszcze rozlosować poprzedniej M-ki, a widzimy, że tutaj naprawdę dużo z Was wzięło udział z... Wylosowałem sobie ten odcinek, więc naprawdę fajna, fajna aktywność, pięćdziesiąt sześć łapek w górę, jestem naprawdę w szoku, że aż tyle dobiliśmy. No i co, zakręćmy sobie, zobaczymy, kto wygra, oczywiście jeżeli wszystko będzie się zgadzać. zgadzać. Wygrał mały, czyli, dobra, czyli wygrywa ten oto użytkownik, ja sobie wszystko sprawdzę, czy się zgadza i wtedy ewentualnie wyślę A W P. Znaczy nie A W P, tylko M cztery. A W P dopiero w przyszłości. A jak już jesteśmy pod odcinkiem, tutaj w opisie jest taki magiczny link, możecie sobie w niego kliknąć i przejdziemy do strony dzisiejszego sponsora, którym jest PirateSwap, na której to stronie wymienicie i kupicie swoje skiny z C S dwa. Przede wszystkim można sobie wymienić jakieś stare skiny na nowe, jakiś droższy na tańsze, tańsze na droższe. Wiecie, jak to działa. Możemy sobie szukać ciekawych craftów do sprzedaży lub do pogrania, możemy sobie szukać niskich floatów do kontraktów lub do sprzedaży i możemy sobie szukać na przykład skinów z przypinkami, można wyciągać sobie skrzynki, cokolwiek byście tam chcieli. Z moim kodem Damian macie aż trzydzieści pięć procent więcej do doładowania, więc naprawdę można sobie już coś znaleźć z tym fajnego. Obecnie są skrzynki dostępne. Jeszcze tydzień temu po-, powiedzielibyśmy, że są tanie, teraz wydają się trochę drogie. Ale zaraz, e, jak przejdziemy do odcinka, to prawdopodobnie dowiemy się, że te ceny niedługo mogą odbić, więc teoretycznie może fajnie być wyciągnąć sobie nadal takie skrzyneczki, bo jest ich naprawdę całkiem sporo, dwa tysiące na przykład takich fracture do wyciągnięcia. Ja pewnie sobie swój balans niedługo przerobię na te skrzyneczki. Można sobie szukać, wpłacać fajne skiny. Ja na przykład ostatnio wpłaciłem dwie takie P dwieście pięćdziesiąt, kupiłem je po jakieś sto czterdzieści sześć, siedem złotych na Steamie, wpłaciłem je po sto osiemdziesiąt, więc jak widzicie, przebitka jest naprawdę duża. Prawdopodobnie nawet wyciągając te po złote siedemdziesiąt siedem i sprzedając je teraz na rynku, i tak byłbym na plusie z, ze względu na tą przebitkę na tym skinie. Można sobie szukać na przykład jakichś konkretnych naklejek na skinach, niskich floatów. Pierwszy link w opisie, serdecznie zapraszam. I dzisiaj sobie pogadamy właśnie o tych spadkach na rynku, co się dzieje. Prawdopodobnie już się domyślacie, co jest przyczyną, mianowicie wiosenna wyprzedaż Steam, gdzie mamy naprawdę fajne przeceny na niektóre gierki. Sam bym sobie coś kupił, ale niestety się trochę wypłukałem z pieniążków na Steamie. No ale widzimy, dużo tego jest do kupowania. O, Stalker dwa był, czy mi się wydawało?
O, za sto dziewięćdziesiąt pięć złotych. No ale w Game Passie za darmo, więc polecam sobie z Game Passa wziąć, jak ktoś ma. Muszę sobie w końcu go ściągnąć. Więc to jest jedna przyczyna, a druga przyczyna jest taka, że osoby głównie tak z C S a, które nie wiedzą, dlaczego są te spadki, panikują i dokładają się też do tych spadków. Więc mamy takie napędzające się samo koło, które prawdopodobnie skończy się oś-, dwudziestego marca o godzinie osiemnastej, czyli już za cztery dni. A może najpierw jeszcze przejdźmy do rekordu graczy w C S dwa i w C S ogólnie. Milion osiemset szesnaście tysięcy graczy w tym samym momencie, co jest rekordem. Poprzednio było milion osiemset, milion osiemset dwa tysiące. To był poprzedni rekord. Nadal mamy jeszcze miejsce do tego, żeby tych graczy było jeszcze więcej w danym momencie i jeszcze większa średnia. Myślę, że niedługo może to być wykonalne. Zobaczymy, czy Valve zrobi jakieś update'y, może Major. Wtedy też przeważnie jest więcej graczy. A skoro już mówimy o update'ach, to całkiem możliwe, że niedługo zobaczymy właśnie jakiś większy update z C S A dwa. Dlaczego? Dlatego, że mamy kilka takich leaków, małych znaków z nieba, zaraz wam powiem. Pierwsze to, no to, że C S dwa konto zrobiło się trochę bardziej aktywne, dodaje jakieś tam komentarze, coś tam trochę tak jakby trollowało, odpowiada na jakieś komentarze, nazywa miejscówki, no po prostu zwiększyła się ich aktywność. Drugi taki znak to jest to, że nie mieliśmy już dosyć długo jakiegoś większego update'u. Kolejna rzecz jest taka, że Gabe Follower znalazł w plikach coś takiego jak, jak na przykład prawdopodobne takie blokowanie swoich itemów w C S dwa. Możemy sobie coś zablokować i to już nie będzie do tradowania item. Nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądać, czy to będzie czasowe, czy, czy to będzie na jakiś kod PIN, jak to by miało wyglądać. Tego prawdopodobnie dowiemy się niedługo. O, tutaj dokładnie mamy tego tweeta, że mamy jakiś trade protected, więc niedługo możemy się czegoś spodziewać. Zobaczymy, czy to będzie pozytywne, czy negatywne dla rynku. No i jeszcze przejdźmy sobie do szybkiego omówienia tego rynku, co tutaj się podziało na tych skinach. Naklejki, na przykład taki Donk, widzimy, że spadł sobie całkiem mocno z sześćdziesięciu pięciu na pięćdziesiąt pięć. No Donk to jest Donk. Porobi jakieś akcje na jakimś majorze albo turnieju i naklejka znowu raczej pójdzie do góry. Jeżeli chodzi o Rare Atom w holo, mamy tutaj właściwie taką sinusoidę, ale jednak trochę spadkową obecnie. Jednak nie jakoś bardzo. FlyQuest zaliczył dosyć mocny spadek z trzydziestu sześciu na dwadzieścia siedem złotych. Właściwie wrócił do swojego poziomu sprzed półtora miesiąca. Coś takiego. Skiny do kontraktów, jak widzę, na razie raczej się za bardzo nie ruszyły. Nadal mają swój taki dosyć stały poziom, cztery pięćdziesiąt. Tutaj jakieś randomowe skiny po prostu sobie poklikałem. No i widzimy, że jest ten spadek z siedmiu pięćdziesiąt, siedmiu czterdzieści na sześć czterdzieści, więc całkiem spory ten spadek, nawet pięć siedemdziesiąt osiem, tutaj jedna sztuka wisi. Co tutaj mamy dalej? Amphorosaurus na przykład z siedmiu złotych na pięć złotych. Tutaj jest już spadek dosyć mocny, ale właśnie no prawdopodobnie jest to związane właśnie z tą wyprzedażą, bo to jest popularny skin do grania, więc raczej dużo ludzi sobie weźmie z niego kapitał i kupi sobie jakąś gierkę. Tutaj mamy co? Mamy jakiś taki czerwony skin. Też mamy spadek, jednak nie aż taki duży, bo pewnie dlatego, że to nie jest jakiś popularny skin. Jeżeli chodzi o skrzynię Fracture, no to ona jest z aktualnej puli dropów i dlatego raczej dostała najmocniej, no bo wiele graczy Sobie zagrało w C S K, dostało taką skrzynkę Fracture. No i że są promocje na Steamie, no to ją wystawiają, żeby wziąć sobie pieniążki na gierki. No to jest jedno z łatwiejszych miejsc, skąd w ogóle możemy wziąć pieniądze, no taka darmowa skrzynka po grze. Więc ona sobie spadła do złoty sześćdziesiąt, teraz jest złoty siedemdziesiąt dwa i właściwie mam nadzieję, że niedługo sobie odbije znowu do jakichś złoty osiemdziesiąt, złoty dziewięćdziesiąt, może dwa złote. Zobaczymy, jak to będzie za, za tydzień. Ale nie wszystko spadło. Na przykład taki kandydat z Sztokholmu w miarę, w miarę tak sobie w miejscu stoi, może minimalny jakiś spadek. Tutaj ukąszenie węża też naprawdę bardzo mocno spadło. To jest ogólnie skrzyneczka, nad którą najbardziej bym się zastanowił, żeby sobie teraz dokupić na tych cenach, bo to jest już skrzynka z rzadkiej puli dropów. Ona ma naprawdę spory potencjał, żeby sobie urosnąć w cenie i po prostu jest bardzo tania, złote pięćdziesiąt, złote czterdzieści pięć właściwie na BuyOrderze. Więc tutaj się mocno zastanawiam, jakbym miał tylko jakieś fundusze, chyba że będę ją kupował gdzieś na innych stronach, zobaczymy. Skrzynia kilowat spadła, ale nie aż tak mocno, widzimy tutaj jakieś mocniejsze wahania, ale właściwie droga do trzech osiemdziesiąt nie jest jakaś tutaj trudna, powinno to zaraz odbić. Skrzynia pryzmatu dwa też sobie spadła, mniej więcej się teraz unormowała na tych pięć czterdzieści, mieliśmy już po sześć złotych z groszem, więc jak widzimy ten spadek jest, no ale to skrzynka to wiadomo, prędzej czy później powinna odbić. No i tutaj naprawdę mocny spadek na takim kałaszku. Jeżeli sobie popatrzymy, jeszcze niedawno mieliśmy go po dwadzieścia złotych, teraz mamy go po piętnaście, piętnaście dziewięćdziesiąt, więc naprawdę duża, ale to duża przecena. Patrząc na to, jak popularny jest ten skin, jak ładny, jak można sobie fajne crafty na nim zrobić i jak dużo graczy mamy w tym momencie, to bym powiedział, że to jest za niska cena. Tak bym powiedział. A czy tak będzie? Zobaczymy. No i dobrze, tak słowem podsumowania odcinka, co ja bym teraz tutaj robił na tym rynku? No na pewno bym nie sprzedawał tych rzeczy, co jakoś mocno sobie spadły, no bo prawdopodobnie one niedługo odbiją po końcu tej wyprzedaży. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, może być tak, że te ceny się zesrają do zera, zawsze tak może być, ale może nie. Druga rzecz jest taka, że jeżeli chcieliście coś kupować jeszcze tydzień temu, a teraz to spadło, to może warto by było to kupić, skoro coś chcieliście kupować po wyższej cenie, ale teraz spadło i się boicie, czy nie spadnie dalej, ale jest niżej niż chcieliście to kupować tydzień temu. Więc można sobie przemyśleć, czy teraz to nie jest dobry moment na jakieś zakupy, na te skrzyneczki z aktualnej puli dropów, na jakiegoś snakebite'a, może na jakieś skiny takie grywalne, kiedy naprawdę mamy te promocje po dwadzieścia do trzydziestu procent w niektórych przypadkach od tego, co jeszcze było kilka dni temu. To może być właśnie dobry moment na wydanie pieniędzy. To może być dobry moment, żeby jak tylko boty zaktualizują cenę na, na Pirate Swapie, żeby może sobie tutaj skinów poszukać. Na razie jeszcze te skiny są w wysokich cenach. Nie wiem, co jaki czas one są odświeżane. Mam nadzieję, że jeszcze przed końcem tej wyprzedaży dostaniemy nowe, niższe ceny i wtedy też można sobie coś kupić. A jak nie, to takie skrzyneczki na przykład. A jeżeli chcecie kupić sobie jakąś gierkę na promocji, to skąd najlepiej brać na to pieniądze? No po prostu przejrzyjcie, co macie w ekwipunku, jakie macie skiny, które najmniej spadły, No i chyba po prostu z tego najłatwiej będzie Wam wziąć środki. Zapraszam jeszcze raz na PirateSwap, pierwszy link w opisie, kod Damian. Zapraszam do konkursu na A W P, taką śliczną, piękną. I co? Dzięki Wam za uwagę i siemanko.